Biznes zaczyna się od ludzi. Pracownicy – najlepsza inwestycja dla firmy.
Pracownicy, najlepsza inwestycja dla firmy. Uuu, uuu.
Aby firma osiągnęła sukces, nie wystarczy innowacyjny pomysł i dobry biznesplan. Trzeba znaleźć specjalistów, którzy urzeczywistnią plany, a potem o nich zadbać. Stworzyć dla nich przyjazne miejsca pracy, żeby zatrzymać ich na dłużej, poprawić ich wydajność, a także zwiększyć motywację. Pomaga w tym projekt Pracownicy – najlepsza inwestycja dla firmy, realizowany przez Wojewódzki Urząd Pracy w Krakowie. Małym i średnim firmom z Małopolski oferujemy sześćdziesiąt trzy tysiące złotych grantu, doradztwo strategiczne, doradztwo H R oraz szkolenia, dofinansowane z funduszy europejskich. Dzięki naszemu wsparciu firma może wprowadzić u siebie rozwiązania, które usprawnią zarządzanie pracownikami. Proste rozwiązania, które robią różnicę.
Poprawa warunków pracy nie zawsze oznacza wprowadzanie w firmie zaawansowanych rozwiązań technologicznych. Nierzadko nawet proste urządzenia, takie jak dmuchawy do liści, maty antyzmęczeniowe czy hulajnogi elektryczne, mogą ułatwić pracownikom wykonywanie codziennych obowiązków.
Od prawie trzydziestu lat organizujemy targi i kongresy. Staramy się być innowacyjni i kreować targowe trendy. Jeżeli chcemy działać skutecznie, musimy mieć sprawdzonych pracowników, którzy nam ufają. Dlatego staramy się słuchać ich potrzeb i tworzyć dla nich przyjazne miejsce pracy. Dzięki projektowi Pracownicy, najlepsza inwestycja dla firmy, po raz pierwszy mieliśmy w firmie audyt ergonomiczny. Potwierdził on konieczność wprowadzenia wielu usprawnień zgłaszanych przez pracowników. Odkryciem było dla nas, że czasami nawet bardzo proste rozwiązania mogą znacząco poprawić jakość pracy.
Kiedy trwają targi, muszę mieć wszystko pod kontrolą na hali. Każdego dnia przebywam dosyć spore odległości. Nie ukrywam, jest to dosyć męczące. Zawsze zastanawiam się, czy zdążę na czas. Z pieniędzy grantu firma kupiła dla mnie hulajnogę elektryczną. Dzięki niej mogę przemieszczać się o wiele szybciej po obiekcie. W końcu mogę skupić się na obowiązkach, nie na docieraniu do celu.
Projekt pokazał nam, jak szukać usprawnień. Będziemy o nie pytać pracowników, bo to oni najlepiej wiedzą, czego trzeba, żeby ich środowisko pracy było bardziej przyjazne. Naszym zadaniem jako zarządu będzie dopilnowanie, żeby te usprawnienia zostały wprowadzone, a potem utrzymane w firmie na stałe.
No kiedyś y, trzeba było się bardziej namęczyć po prostu, żeby wykonać y, taką pracę. No w tej chwili jest o dużo lżej.
Wsparcie z Wojewódzkiego Urzędu Pracy zapewniło dla naszych gospodarzy, którzy mają średnio około sześć tysięcy metrów kwadratowych powierzchni, którą muszą utrzymać, możliwość zakupu dmuchaw, które szczególnie w okresie jesiennym, kiedy trzeba dbać o utrzymanie zielonych, kiedy lecą liście, jest bardzo dużym wsparciem, oraz w okresie zimowym, kiedy można wspomóc się w odśnieżaniu. Dzięki temu nasi gospodarze mogą wykonać szybciej swoją pracę, a mieszkańcy są zadowoleni z jakości ich pracy.
Zajmujemy się produkcją gadżetów reklamowych, głównie smyczy. Ich produkcja jest wieloetapowa i na różnych stanowiskach pracownicy muszą się zmierzyć z różnymi obciążeniami. Ponieważ od początku działalności wierzymy, że to ludzie są siłą napędową naszego biznesu, staramy się zapewnić jak najlepsze warunki pracy. Pomógł nam w tym projekt. W ramach grantu przeprowadziliśmy audyt ergonomiczny, który pokazał, z jakimi obciążeniami mierzą się nasi graficy, drukarze, szwaczki czy magazynierzy. Ergonomista zaproponował proste rozwiązania, które pomogły nam zmodernizować te stanowiska, aby pracownikom pracowało się lżej. Kupiliśmy maty antyzmęczeniowe do pracy w pozycji stojącej, wózek paletowy oraz zmodernizowaliśmy wentylację, klimatyzację w drukarni. Wszyscy nasi pracownicy wzięli udział w spotkaniu z fizjoterapeutą, który przyjrzał się ich codziennej pracy, skorygował szkodliwe nawyki oraz dał wskazówki, jak dbać o zdrowie i kondycję fizyczną w pracy oraz poza nią.
Zadbaj o zdrowie pracowników, zainwestuj w ergonomię.
Pracownicy, najlepsza inwestycja dla firmy. Uuu, uuu. Pracownicy, najlepsza inwestycja.